Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pracowni Wizerunku. Dzisiaj opowiemy Państwu o tym, jak zrobić dobre pierwsze wrażenie. Zapraszamy. Natalia, no wszyscy wiedzą, że to pierwsze wrażenie jest kluczowe, ale chciałabym Ci zadać takie pytanie, czy to jest prawda, że dobre pierwsze wrażenie możemy zrobić tylko raz?
No właśnie, co ciekawe, z punktu widzenia psychologii to jest absolutna prawda, że pierwsze wrażenie możemy zrobić tylko raz. Mogłabym Ci to zobrazować. Jakbyś miała sobie wyobrazić, że w głowie, w naszej pamięci mamy takie same foldery, jak na pulpicie naszego komputera.
Mhm.
I teraz mamy folder, który dotyczy osób, z którymi chodziłyśmy do szkoły podstawowej, do liceum, z którymi studiowałyśmy.
Mhm.
No i teraz w biznesowych sytuacjach mamy również folder z osobami, które są w naszym dziale księgowości, w zarządzie naszej firmy, w dziale H R. No i ka- w każdym folderze znajdują się imienia konkretnych osób. No czyli jest tam przysłowiowa Kasia, Basia, Krzysio, Jacek. No i faktycznie każdy ma swój folder w naszej głowie. No i gdy spotykamy się po raz pierwszy, no to ty otwierasz w swojej głowie folder dla mnie, a ja otwieram dla ciebie.
Mhm.
I faktycznie jest tak, że ja mogę tylko raz, po raz pierwszy otworzyć ten folder dla ciebie, a ty folder dla mnie. No i jeśli otworzymy ten folder pozytywnymi emocjami, jeśli, jak to się kolokwialnie mówi, zachemiuje pomiędzy nami, no to damy sobie duży kredyt zaufania i będziemy bardzo pozytywnie się oceniały. I tak naprawdę ja opowiedziałam Ci to w taki lekki sposób, ale właśnie w ten sposób tworzy się ślad naszej marki osobistej w umyśle drugiej osoby. Czyli to pierwsze wrażenie to jest pierwszy ślad naszej marki osobistej u kogoś w głowie. No i teraz ważne jest to, żeby ten pierwszy ślad był właśnie pozytywny emocjonalnie. To jest bardzo, bardzo ważne.
No dobrze, a co jest potrzebne, żeby zrobić to silne, dobre pierwsze wrażenie?
No właśnie z punktu widzenia psychologii potrzebne są takie dwa główne czynniki. Pierwszy to są pozytywne emocje, no bo pozytywne emocje doskonale pamiętamy i rzeczywiście jest tak, że jeśli zrobimy dobre pierwsze wrażenie i są przypisane do tego dobre emocje, no to to jest właśnie potem kluczowe. No i możemy to zrobić oczywiście wizerunkiem, ale przede wszystkim uśmiechem. Uśmiech jest zaraźliwy, uśmiech rodzi uśmiech, za to kochamy dzieci, no więc uśmiechem.
I rozwiązuje wszystkie problemy.
Oczywiście. Natomiast drugim takim czynnikiem Jest taki charakterystyczny wyróżnik, czyli pokazanie siebie przez jakiś taki bardzo, bardzo charakterystyczny element.
Mhm.
No i jestem bardzo ciekawa, jakie byś dała wskazówki wizerunkowie osobie, która chciałaby zrobić dobre pierwsze wrażenie.
Bardzo proszę o pierwsze zdjęcia, bo myślę, że one na pewno świetnie nam to zobrazują. Przede wszystkim pierwsze wrażenie to jest, bardzo lubi ciszę, to znaczy ciszę w wizerunku. Ważne jest to, co chcemy powiedzieć, ważne jest to, co chcemy przekaza- przekazać naszemu rozmówcy i tak, żeby on zapamiętał ten przekaz. W związku z tym w takiej sytuacji dobrze by było, żeby ten nasz strój był troszeczkę z boku, żeby był taką, no, w takim trochę owo- owoalowany, więc stonowane kolory będą bardzo dobrze się tu sprawdzały, piękne jakościowe tkaniny, może jakiś detal, ciekawy krój, ale to wszystko powinno być bardzo stonowane i bardzo uproszczone.
Mhm.
Na zdjęciu mamy właśnie kobietę, która jest ubrana w szarości i one są właśnie takie stonowane, przez to widzimy jej twarz, przez to będziemy zupełnie inaczej słyszały jej przekaz. Natomiast jeżeli chodzi o mężczyzn, to kolor granatowy we współczesnej takiej elegancji też niesie dokładnie ten sam przekaz. My nie skupiamy się na wielu rozpraszaczach i ozdobnikach, tylko faktycznie na treści, która jest wypowiadana.
Od razu to, co powiedziałaś, skojarzyło mi się z czymś takim, że luksus lubi ciszę. Czyli to pierwsze wrażenie to jest takie rzeczywiście luksusowe i ma być taka bardzo przejrzysta komunikacja.
Tak, to prawda. Kolejna rzecz to dwa rodzaje kolorów, które bardzo dobrze oddziałują. Kolor biały i kolor błękitny. I to są dwa kolory naprzemienne zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. No my zresztą zawsze hołdujemy tej zasadzie, że jeżeli biała koszula, to tylko biała i jaka koszula? Biała, biała i jeszcze raz biała. Ale to też ma swoją inną konotację. Po prostu to jest taki element, który rozświetla, który powoduje, że my wyglądamy świeżo. Wraz z upływającym dniem ciągle wydaje się naszemu odbiorcy, że my jesteśmy w świetnej formie, w doskonałej dyspozycji. I to jest taki element właśnie rozświetlenia. Jeżeli chodzi o błękit, on robi dokładnie to samo. Jest kolorem zimnym, kiedy nasza skóra jest kolorem ciepłym i też ten kontrast powoduje, że my wyglądamy bardzo świeżo.
No i jeszcze konotacja tych kolorów, prawda? Błękit to zaufanie, biel to otwartość, czystość, niewinność, więc to też myślę, że przy pierwszym wrażeniu jest nie bez znaczenia.
Dokładnie tak. Tak i ważne jest to, co widzimy tutaj na zdjęciach, że nie ma tu wyrazistych pasków, nie ma wyrazistych, na przykład nie mamy biało-niebieskich dużych pasów, bo one z kolei rozpraszałyby naszego rozmówcę, więc nawet nosząc koszulę czy bluzkę, one też powinny być ciche.
Mhm, mhm.
Rozumiem, czyli mamy już połowę sukcesu, wzbudziłyśmy pozytywne pierwsze emocje. No to powiedz teraz, co mogłoby być takim wyróżnikiem, co mogłoby być takim charakterystycznym tym czymś, co by sprawiało, żebyśmy byli w tej relacji biznesowej autentyczni, żebyśmy pokazali kawałek siebie.
Ja myślę, że bardzo często my sobie w ogóle nie zdajemy sprawy z tego, że my mamy taki wyróżnik. Bo to jest też kluczowe, bardzo często się z tym spotykamy, ale zapamiętujemy tą osobę po jakimś jednym określonym elemencie. I na przykład jak mówię Jurek Owsiak, to pier...
Czerwone okulary, widzę czerwone okulary.
czerwone okulary, dokładnie. I to jest ten wyróżnik. Ale to może być również zapach, czyli kojarzy się na przykład naszemu rozmówcy, to jest jeden z najstarszych zmysłów, więc on zostaje bardzo długo zapamiętany i kojarzymy daną osobę z tym pięknym, pozytywnym zapachem, ale to może być na przykład jakiś element sportowy, jeżeli na przykład lubimy nurkować albo lubimy surfować, to również na przykład noszenie jakiejś bransoletki, która na przykład jest, przypomina linę żeglarską albo jest liną żeglarską, no jest jakimś nawiązaniem do rozmowy i możemy być przez ten wyróżnik zapamiętani. Ale dla mężczyzn, którzy na przykład lubią nosić poszetki, może to być jakiś określony, wyrazisty kolor poszetki, który też może być głęboko zapamiętany przez naszego odbiorcę.
A na przykład jakiś element naszej fizjonomii, mam na myśli fryzurę.
Oj tak, oczywiście. Ostatnio miałam taki przypadek, gdzie właśnie podczas spotkania, po spotkaniu, po takim warsztacie podeszła do mnie jedna z uczestniczek i powiedziała: wyleczyła mnie pani absolutnie z mojego problemu, miała piękne, kręcone włosy, mówi, teraz już rozumiem, że to jest mój wyróżnik. To może być również oczywiście szminka. Dobrze to widać na kobiecym slajdzie. To może być właśnie kolor szminki, to mogą być bardzo charakterystyczne okulary. No Madeleine Albright była takim przykładem cudownym, bo nosi Read My Pins, dokładnie, gdzie właściwie ograniczona swoim dress codem pokazywała za pomocą broszek to, jakie ma nastawienie do osób, z którymi rozmawia.
Mhm. Read my pins. Mhm.
I to było właśnie zapamiętane, to był jej wyróżnik, ale on zawsze mówił i zawsze był szeroko komentowany, co Madeleine Albright chciała, chciała w ten sposób przekazać. Jak mówimy perły, to widzimy Coco Chanel.
Coco Chanel, tak. Ja nawet słyszałam, że Madeleine Albright na spotkanie z Saddamem Husseinem założyła kiedyś broszkę w kształcie węża.
Dokładnie tak, pokazując, jakie jest jej nastawienie do danego y, przywódcy, ale też jak była w takim konfrontacyjnym nastroju, to zakładała na przykład broszkę, która była osą.
Mhm.
Pokazywała, że jestem konfrontacyjna, dzisiaj jestem jak osa. Także to była bardzo ciekawa historia, zresztą powstała książka właśnie Read My Pins i bardzo Państwa zachęcamy do sięgnięcia, bo to jest przeciekawa historia.
Tak.
To może być oczywiście również apaszka.
Rozumiem. A gdy ktoś nie ma takiego wyróżnika albo nie wie, to jaką wskazówkę byś dała, żeby łatwiej mu było znaleźć taki wyróżnik?
Myślę, że dobrze by było się zastanowić, w ogóle zadać sobie takie pytanie, co jest moje? Co faktycznie mówiłoby za mnie, co pokazałoby moją osobowość. I tak jak powiedziałam, bardzo często my już mamy taki wyróżnik, ale w ogóle nie zdajemy sobie z niego sprawy, więc myślę, że to jest też obserwacja tego, jak funkcjonujemy. Ale to, co jest najważniejsze, to w poszukiwaniu tego wyróżnika, żeby to było autentyczne i nasze, żeby za tym stała też jakaś historia. I to jest moim zdaniem klucz do sukcesu.
Super. My, myślę też, że możemy zapytać kogoś z naszego otoczenia, prawda? Co jest takim naszym wyróżnikiem, bo tak jak ciebie słucham, to myślę, że czasem sobie może nawet nie zdajemy sprawy z tego, że już ten wyróżnik mamy.
Oczywiście. To prawda. A jaki jest twój wyróżnik, Natalia?
No moim wyróżnikiem jest biżuteria. Ja kocham mieć kwiaty w uszach, więc <laughs> mam ich od dużych różowych róż po mniejsze.
Mhm.
To jest mój wyróżnik, myślę.
No tak, to jesteśmy w tym samym klubie. Ja, ja też uwielbiam biżuterię, poza tym też w tym no, często męskim biznesowym świecie to jest taki atrybut, który pozwala nam kobietom zachować kobiecość.
Podsumowując, faktycznie tak jest, że pierwsze wrażenie możemy zrobić tylko raz i potrzebne są do tego dwa elementy: pozytywne emocje i nasz autentyczny, charakterystyczny wyróżnik.
Dziękujemy pięknie za dzisiejsze spotkanie. Zostawiamy Państwa w poszukiwaniu swojego wyróżnika i zapraszamy na kolejny odcinek tylko w Biznes dwadzieścia cztery.